Dorwałem cholernego monolitowca. Jak ja nienawidzę, jak oni tą buzię otwierają. Oni gadają jakimś nie tyle półwierszem, co półmodlitwą do, do ludzi. Ja mam dzisiaj urodziny. Ja koniec dnia przeżyję już sobie tak, jak chcę. Dotychczas gonili za mną z wódą w pralni. Z samej pralni nie chcieli wypuścić przez cały dzień. Ja już mam tego dosyć. W ogóle się nie napiłem, bo ostatnio zjadłem dwie paczki antybiotyków radiacyjnych i ja nie chciałem się rozpuścić od środka. Ja się... Udało mi się na szczęście wytłumaczyć na stacji. Na, na, udało mi się wymigać od chlania w pralni na szczęście, także jest koniec dnia i wszedłem tutaj na swoją ulubioną miejscówkę popolować trochę na, na te futrzane pomioty. I to jest to, co ja uwielbiam robić sam. Tutaj zwierzaki lubią podchodzić. Jednego sobie uszczeliłem z daleka i, i muszę się tam przejść. Muszę się tam przejść, zdejmę skalpik. Zwinnie się przy tym uwijając i wracam na swoje stanowisko, ponieważ nie chciałbym, żeby ta rozbawiona grupa zwierzaków dopadła mnie w tym miejscu. Ja na nich czekam na murowanym mostku dla dzieci, który kiedyś służył za, do zabawy dzieciom. Mamy jednego. Ja mam taką ochotę go ściągnąć z, z tego mojego stanowiska. Nie chcę się tutaj uganiać. Granat? Wiecie co? Ja bym nie pogardził człowiekiem, tyle że nie, od, nie odbierzcie tego źle. Nie odbierzcie tego źle. Jeden z drugim tyle zła wyrządził moim ziomkom, że ja nie daruję żadnemu, który wygląda z daleka na monolitowca albo najemnika, a zwłaszcza tego pierwszego. To są chodzące, napisane od tyłu Biblię. Gdybyście wy słyszeli, co on potrafi jeden z drugim bełkotać, dla mnie to są chodzące umysłowe trupy. Różni ich od trupów tylko to, że się nie chwieją, gdy chodzą, nie obijają się o ściany, nie wchodzą na drzewa i tylko to, umysłowo to są dokładnie takie same rasą twory.
Ja nie jestem w stanie zacytować takiego monolitowca, ale i barwa, i ton głosu takiego zawszonego monolitowca świadczy normalnie o opętaniu. I wiedzielibyście, o czym ja mówię, gdybyście go tylko usłyszeli. E, szybko jeszcze powiem, bo coś słyszę tam. Monolitowców można spotkać w Domu Kultury i w porcie rzecznym. Ja się tam kiedyś wybiorę i albo go spotkam gdzieś może po drodze, albo w samym miejscu. Widzicie go tam? Ja nie będę dłużej czekał. Stał jak wryty, bo zobaczyłem dokładnie gościa, o którym mówimy. Tylko sobie uciekam za róg. I ja nie wiem, czy go tu ściągnąć strzałem. Nie muszę. Niech no tylko podkończę tego zwierzaka, żebym ja nie musiał z samym zwierzakiem się mieć. No, no, dygaj, dygaj, Gierko, dasz radę. Spójrzcie, jak ta ulica w Prypeci majestatycznie wygląda. Znaczy, ona nie jest piękna. Ja tu kiedyś przyjdę i, yy, i przejdę się tą ulicą od początku do końca i będzie to moje wyznanie triumfu. Tymczasem, gdzie ja się znajduję, przed jakim budynkiem, nie wiem, ale to mi wygląda na jakiś tutejszy lokalny sklepik. Czy tu znajdę coś ciekawego? Nie no, większość domostw, większość budynków w zonie to są tak naprawdę pozostałości po jakichś, nie wiem, niezasobnych. Przyjdzie taki dzień, gdzie ja sobie przejdę w ten oto sposób, spokojnie właśnie przez całą Prypeć, główną drogą. Od portu rzecznego całą długość Prypeci, aż tutaj do księgarni. Tam wiem, że jest szpital. Jakby nie było, witam was Zmiana typu, typu pocisku na przeciwpancerne. Dorwałem cholernego monolitowca. Jak ja nienawidzę, jak oni tą buzię otwierają. Oni gadają jakimś nie tyle półwierszem, co półmodlitwą do, do ludzi. Mam nadzieję, że go dorwałem, bo jest, leży tutaj. Padlina. Zobaczcie. Monolit. Fima Kaleka. I ta cię dobrze, towarzyszu Fimo, <clears throat> opisuje. I widzicie, jaką tutaj zrobił czystkę przed, przedtem? Nie, to jest... Ktoś zrobił czystkę na monolicie. Ja bym się nie... Ja bym się cieszył, ja bym się tak zdziwił, jakby... Jakby te zwierzaki tutaj przyszły i sobie zrobiły zwyczajne wyżerkę na monolicie. To ale by była historia, którą można by puścić dalej. E, dalej na... Dalej chłopakom. Coś niesamowitego. Zachodzę do szpitala i widzę garstkę, rozmontowaną garstkę monolitowców. Zastanawiam się, kto to mógł zrobić, skoro jest to jakby najsilniejsze ugrupowanie opuszczonej Prypeci. Wystarczyło zrobić kroki dalej, chłopa-, krok dalej, chłopacy, i zgadnijcie, co się okazało. Jedna głupia pijawka, i to jeszcze jakaś schorowana, dała radę czterem monolitowcom. Ja nie wiem, czy wy, w to, czy wy jesteście w stanie uwierzyć w tą historię, no ale gdybyście byli tam wy, a nie ja, byście się zdecydowanie przekonali na własne oczy, na własne oczy. Nie chcę was tu i teraz przekonywać już do niczego. Ja widziałem swoje, wiem swoje. I niech dzięki będzie Zonie, że, że od czasu do czasu zajmuje się takim parszywym motłochem, wykorzystując do tych, do, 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 do tej, do tej eksterminacji swoje, swoje schorowane zwierzęta. Tak mógłbym opowiedzieć kolegom i, i koleżankom na Janowie. Na Janowie, na Zatonie, jak najbardziej tutaj w pralni, w Prypeci.
Myślę, że zdobędę trochę szacunku przez to i, i może następnym razem ktoś zechce pomaszerować ze mną, bo ja, bo ja nie wiem, czy mi się zdarzyło chociaż raz wyjść z kimś na przygodę, do kogoś dołączyć. Yy, chciałbym nie raz, a nie mam takiej możliwości. Każdy woli chodzić sam. No łącznie ze mną jest tak, że, że jak tylko wychodzę z mojej kajuty na zatonie i zawieszę karabin na ramieniu, raczej nie oglądam się za siebie i nie pstrykam palcami na chłopaków. Życie w zonie jest okrutne, nigdy nie wiesz, gdzie za rogiem co. Szybkie wycofanie na drugi koniec dachu, ponieważ nie można za bardzo, ja się już tego nauczyłem, za długo stać, stać w jednym miejscu, bo to jest równoznaczne ze śmiercią. Dopóki wiesz, że ktoś jest przed tobą, nigdy nie jesteś, bo go widziałeś, bo go zarejestrowałeś, nigdy nie jesteś w stanie stwierdzić, czy niezauważalnie masz kogoś za sobą.